Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Słowo Boże na dziewiętnastego sierpnia. Ewangelia według świętego Mateusza, Mateusz dwudziesty drugi rozdział, wiersze jeden czternaście. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe, przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. <clears throat> Tematem dzisiejszej Ewangelii i rozważania jest wąska droga do zbawienia. Czytamy w dzisiejszej Ewangelii: Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Otóż Bóg, dobry nasz Ojciec, wyprawił ucztę w niebie swojemu Synowi Jezusowi Chrystusowi i razem z Nim po zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu zaprosił cały Kościół, aby radował się i triumfował. Każdy z nas przez chrzest i wiarę już może w nadziei czuć się przeznaczony do uczestnictwa chwale wraz z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Uczestnicząc w uczcie eucharystycznej, już niejako partycypujemy w wiecznej uczcie.
Chwale Trójcy Przenajświętszej wraz z Maryją, aniołami świętymi, bo całe niebo schodzi na Eucharystię i całe niebo uczestniczy w Eucharystii. Dalej czytamy, posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Tymi sługami byli mędrcy i prorocy Starego Testamentu. Niestety naród żydowski ich odrzucił. Odrzucił również Jana Chrzciciela. Odrzucił też swojego Mesjasza, gdyż nie odczytał właściwie pełnię czasu, który został mu dany przez dobrego Ojca. Tak też dzieje się ze współczesnymi chrześcijanami, którzy poszli za brudnym światem, zdeprawowanym moralnie, a nie za Ewangelią Chrystusa. Ten brudny świat chrześcijański, który się odwrócił od Boga, nie czeka na powtórne przyjście Chrystusa. Nie przygotowuje się na nie. Po prostu nie ma czasu. Żyje tak, jakby Boga nie było. Właśnie dramat zaczyna się wówczas, kiedy z jakiegoś powodu zaczynamy lekceważyć dar Ojca, niebo, wieczne dziedzictwo, a przez to własną śmierć. A zamiast tego wybieramy to, co jest chwilowe i przemijające. I to, co tylko przyjemne, stawiamy na pierwszym miejscu. Jak musi się czuć nasz Ojciec w niebie, kiedy daje swojego Syna na krzyż, aby nas odkupić i nas zbawić, otwiera niebo, czeka na nas w niebie, a tu w zamian tego otrzymuje wzgardę na Jego niepojętą miłość. Słyszymy dzisiejszej Ewangelii. Król się rozgniewał i kazał nawet spalić miasto. Daje znak potępienia. Wtedy rzekł swoim sługom, uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na uczkę, na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słowa te odnoszą się do narodu żydowskiego, który jako naród wybrany wzgardził Synem Bożym.
Kiedy naród izraelski odrzucił Jezusa, Bóg otworzył serca pogan na przyjęcie Słowa Bożego, głoszonego przez apostołów w różnych stronach świata, i nie pozwolił, aby męka i śmierć Jezusa oraz Jego zmartwychwstanie stało się bezowocne. Kiedy Bóg daje nam łaski, a my je odrzucamy, to my faktycznie je tracimy. Ale nie jest to tak, że w ogóle są one stracone. Bóg je przekazuje dalej tym, którzy te łaski przyjmą i wykorzystają. Pamiętajmy, w teologii Kościoła katolickiego jest pierwszeństwo łaski. Wszystko jest z inicjatywy Boga. Ale jeżeli żyjemy w grzechu ciężkim, jeżeli nie ma nas na modlitwie, jeżeli się nie wyciszamy, jeżeli nie otwieramy Słowa Bożego, nie słyszymy Boga. I później jest taka sytuacja. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom. I zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Otóż w Izraelu była taka tradycja, że jeżeli jacyś biedni byli zapraszani na wesele, wiadomo, nie stać ich było na szatę piękną, zwierzchnią, no, która przystoi takiej uroczystości. Stąd też dawano taką szatę weselną. Otóż byli derwisze. Derwisze to byli tacy ubodzy, ale tacy ubodzy obłudnicy. Otóż oni na zewnątrz ukazywali, że są biedni, ale w swoich szatach mieli powszywane pieniądze. I teraz był taki problem, że przychodząc na ucztę mieli brudne szaty, ale mieli tam pieniądze. I bali się, że jak wymienią szatę i zostawią swoją szatę, ktoś inny może wziąć ich szatę z tymi pieniędzmi. Więc woleli zadbać o swoje finanse, niż ubrać się godnie na wesele. Czasami sprawdzano, czasami nie. Czasami się im udawało być na weselu, coś zjeść i pójść. Ale czasami gospodarz miał prawo zwrócić uwagę, że jest ktoś niegodnie ubrany na tą uroczystość.
Gdziekolwiek na świecie ludzie żyją, w różnych kulturach i religiach, jeśli dostępują zbawienia, to tylko mocą i przez zasługi męki, śmierci oraz zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Nie ma czegoś takiego, chcę się zbawić, czy zbawiam się. Każdy człowiek zostaje zbawiony. Czyli nie nasze zasługi i nie nasze dobre uczynki. One są ważne, ale nie one są przyczyną naszego zbawienia. To właśnie święty Mateusz chce powiedzieć Żydom, że żadne prawo nie da im zbawienia. Miejmy więc i my szacunek dla majestatu śmierci i trwajmy w łasce uświęcającej, bo w chwili, kiedy się nie domyślamy, możemy stanąć przed majestatem Bożym. Ci, którzy trwali w łasce i wierze, dostępują zbawienia i zostaną zaproszeni na ucztę w niebie. Ci natomiast, którzy tak na początku, jak i na końcu życia zlekceważyli sobie wezwanie do obcowania ze świętymi, mogą popaść w grzechy przeciw Duchowi Świętemu. Katechizm Kościoła katolickiego wylicza sześć grzechów przeciwko Duchowi Świętemu, świadczących o wyjątkowej zatwardziałości grzeszników. Pierwsze to jest grzeszyć zuchwale w nadziei miłosierdzia Bożego. Po drugie, rozpaczać albo wątpić w łaskę Bożą, czyli przebaczenie. Sprzeciwiać się uznanej prawdzie chrześcijańskiej. Nie życzyć lub zazdrościć bliźniemu łaski Bożej. Mieć zatwardziałe serce na zbawienie, zbawienne natchnienia. I szóste, umyślne zaniedbywanie pokuty aż do śmierci, czyli niechęć nawrócenia. I na końcu mamy takie słowa w dzisiejszej Ewangelii, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Otóż wielu jest powołanych do świętości w darze Chrztu Świętego, tak z małżeństwa, jak i z kapłaństwa, czy życia konsekrowanego, lecz niewielu z nich niestety podejmuje tę drogę wybranych do królowania w niebie wraz z aniołami i ze świętymi. Niewielu chce iść drogą naśladowania Jezusa Chrystusa, czyli zaprzeć się samego siebie, wziąć krzyż i naśladować Jezusa Chrystusa w przyjęciu na siebie wszystkich konsekwencji tej drogi, zmagań, trudów i cierpienia. I niewielu chce tracić swoje życie dla Jezusa i Ewangelii. Stąd też wielu powołanych, a mało wybranych, którzy wchodzą do nieba.
Na tę drogę trudniejszą tu na ziemi, ale prowadzącą do nieba. Serca wam, kochani, błogosławię, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.